Dzień dobry, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem fizjoterapeutą. W dniu dzisiejszym e, przedstawię Państwu kontynuację e, terapii Ani z bólami kręgosłupa. E, Dzisiaj jest piątek, e, Ania przyszła do mnie z dużymi problemami bólowymi we wtorek, czyli mamy wtorek, środa, czwartek, piątek. Czwartego dnia po regularnej terapii kręgosłupa, jak się czuje pacjentka. Zapraszam pacjentkę, która przedtem ledwo co chodziła, miała problemy z położeniem się, ona ma teraz, a w tej chwili jak jest? Po czterech dniach? Pod koniec czwartego dnia.
No jest na prawie, prawie bardzo dobrze. Prawie.
Prawie bardzo dobrze, super.
Tak. No prawie, że bezbólowo yy, mogę funkcjonować, <laughs> poruszać się i ć- nawet ćwiczyć i ćwiczyć.
Świetnie. E, Dzisiaj żeśmy zrealizowali e, tutaj w ramach terapii e, program z mojej książeczki Stop dolegliwościom kręgosłupa. Ania wykonała wszystkie ćwiczenia w ilości około dwadzieścia pięć trzydzieści powtórzeń z tego programu, plus jeszcze parę innych. Spróbuję Ania wybrane ćwiczenia albo nawet po kolei ćwiczenia, tak jak robiła, po trzy powtórzenia. Zobaczą Państwo, z jaką swobodą Ania wykonuje te ćwiczenia. Także zapraszam. No, może po kolei wszystko, tak? Po trzy powtórzenia. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Prostowanie nogi w kolanie. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, świetnie, fantastycznie. Rowerek, proszę Państwa. Kolano do boku. Yy, to jest rotacja w biodrze. Tak, druga strona. Dobrze, teraz kolano do boku, ta wersja tutaj. No, na samym początku, jak Ania to ćwiczenie wykonywała, to było no, nie do wykonania na jedną stronę. W tej chwili bez problemu wykonuje. Wrócimy do tego ćwiczenia, pozycja leżąca i jedna strona, jedna strona, kolano do boku, tak? O właśnie, tutaj. To ćwiczenie było bolesne. W tej chwili już jest do wykonania. Stopy kolana, proszę Państwa, jakby nigdy bólu nie miała.
A we wtorek było to nierealne, to tam kąt, ja wiem, ledwo, ledwo co się tutaj nogi tak ruszały, tak? No zobaczymy test jeszcze Laseque'a, tak dla porównania. Prostujemy nogi w kolanie. Pierwszego dnia ja nawet nie próbowałem testu Laseque'a, bo to nie miało sensu, tam by ledwo co drgnęło. Natomiast teraz po czterech dniach, proszę Państwa, to jest test Laseque'a, tak? O, proszę bardzo. dziewięćdziesiąt stopni, pełny zakres ruchu, noga. Jedna i dziewięćdziesiąt stopni zakres ruchu, noga druga. No zobaczymy, jak brzuszki pójdą. Pójdą brzuszki, na razie zwykłe, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Starczy. Idzie? Bóle?
Nie.
Nie. A brzuszki do siadu da radę?
Da radę.
Proszę Państwa, czy pacjentka ma bóle kręgosłupa? Nie ma bólu. Cztery dni, czwarty dzień, proszę Państwa, zero leków, zero leków, tylko ćwiczenia i fizjoterapia domowa typu automasaż, plus do tego no, ćwiczenia domowe i domowa fizykoterapia, e, terapia ciepłem, termoforek, e, ciepłe układy i tak dalej, tak? E, teraz e, na brzuch. Na brzuchu, proszę Państwa, standardowe ćwiczenia, napinanie pośladków to, to da radę zrobić, natomiast unoszenie nogi do góry, tak? Raz, dwa, trzy, druga noga, raz, dwa, trzy, obie nogi do góry, co jest bardzo trudnym ćwiczeniem, tak? Raz, dwa, trzy, bardzo dobrze. Odchylanie głowy do tyłu, raz, dwa, trzy, bardzo dobrze, w pozycji sfinksa, raz, dwa, trzy, spróbujemy z pozycji pompki do, do góry. O, proszę Państwa, to jest no przeprost nieprawdopodobne, to, to ja jak nowonarodzona.
Trzy.
Super, bardzo dobrze. I teraz ręce do przodu. Proszę Państwa, wygięcie w łoku to jest bardzo trudne ćwiczenie dla osoby bez bólów kręgosłupa. Czwarty dzień, czwarty dzień, pacjentka ledwo co weszła tutaj do gabinetu, a w tej chwili fika, no jak młoda dziewczynka, tak? I to jest, proszę Państwa, to, o co chodzi w terapii bólów kręgosłupa, którą ja stosuję, tak? Efekty są niesamowite. Oddaję głos może jeszcze Ani, niech Ania sama powie, jak się czuje, co się udało zrobić, czego się nie udało zrobić i tak dalej, tak?
No, czuję się bardzo dobrze. No oczywiście tam jeszcze od czasu do czasu tutaj w niektórych miejscach zaboli, ale to już jest ból taki sporadyczny. Yy, po prostu no, <laughs> on jeszcze, ten ból przejdzie, ale to, to jeszcze troszeczkę potrwa. Ale zdecydowanie, zdecydowanie jest duża poprawa w dziewięćdziesięciu pięciu procentach.
Tak, tak myślę.
Proszę Państwa, od zera, od zera do dziewięćdziesięciu procent to jest no, ogromny sukces. Natomiast ja cały czas przypominam, cały czas jest pytanie, czy Ania jest zdrowa, czy chora. Ania w tej chwili nie czuje bólu. Może normalnie funkcjonować bez bólu i to jest piękne. Natomiast te tkanki, które tam były chore, jakieś tam mikrouszkodzenia, które u niej powstały, one wymagają czasu jeszcze do zagojenia się. Więc żadnych gwałtownych ruchów nie może wykonywać i musi być cały czas ostrożna. Jeżeli będzie cały czas ostrożna, cały czas będzie kontrolowała to, co robi, a ja wierzę, że będzie kontrolowała, bo Ania taka jest, no to tak jak mówiłem, tydzień czasu od wtorku to powinna zapomnieć o bólu. Dzisiaj jest piątek, do wtorku jeszcze zostały cztery dni, tak? Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, czyli cztery dni. Natomiast w niedzielę, czyli za dwa dni, czyli pojutrze, Ania już w pełni wigoru wybiera się na dziesięciokilometrowy marsz po zdrowie. I to jest, proszę Państwa, potęga ćwiczeń, potęga terapii mojej, którą stosuję w, te, no, w leczeniu bólów kręgosłupa. Proszę Państwa, najważniejsza rzecz, tak jak wspominałem, to nie pozwolić, aby stan ostry trwał długo. Jeżeli jest stan ostry, pojawia się jakiś ból, nie lekceważyć go, tylko jak najszybciej ten ból zlikwidować. To jest bardzo proste do zlikwidowania, proszę Państwa. Cztery dni zapominamy o bólu, tak? To jest przy-, konkretny przypadek Ani, to jest na żywo, ona się zgodziła to na żywo opowiadać. Więc tu żadnej lipy nie ma. Natomiast no, jest piękny sukces zdrowotny, no i takich sukcesów życzę dla Państwa w Państwa no, terapii indywidualnej w tych miejscach, gdzie Państwo są. Także dziękuję Państwu, dużo zdrówka życzę. No.